Z pozoru banalna rzecz, zarzucanie feederem. Najważniejsze, co musicie pamiętać, to żeby przed rzutem sprawdzić, czy nic się nie poplątało. To wystarczy na wyrobić sobie nawyk o, podciągnięcia i mm, puszczenia koszyka. Ja dosyć sporą odległość zostawiam między koszykiem a szczytówką. Uważam, że tak jest dużo sprawniej i płynniej zarzucanie. I teraz bardzo ważne, podczas zarzucania, popularnie nazywanym wahadłem, czyli na koszyczek dajemy delikatnie do przodu, cofając, on jest, już mamy wędkę naładowaną przed samym rzutem, czyli do tyłu, do przodu, cofamy do tyłu i koszyczek bez problemów ląduje na sześćdziesięciu metrach. Bardzo proste, trzeba tylko pamiętać o tym, żeby wszystko było bardzo, bardzo płynnie. Pamiętajcie przede wszystkim o sprawdzeniu, czy nic się nie zaplątało.